osiemnastego maja uroczyście obchodzona jest rocznica bitwy pod Monte Cassino, jednej z najważniejszych i najbardziej zaciętych bitew decydujących o losach drugiej wojny światowej. Z inicjatywy burmistrza Mieroszowa oraz wiceprzewodniczącej Rady Miejskiej pani Grażyny Majkowskiej nastąpiło uroczyste odsłonięcie tablicy pamiątkowej poświęconej żołnierzom walczącym o niepodległość ojczyzny w bitwie o Monte Cassino. Uroczyste obchody rozpoczęły się od odprawienia mszy świętej w kościele pod wezwaniem świętego Michała Archanioła w Mieroszowie. Gminę Mieroszów zamieszkują lub zamieszkiwali bohaterowie tamtych dni. W uroczystości wzięli udział członkowie rodzin upamiętnionych żołnierzy, władze samorządowe, szefowie lokalnych placówek oświatowych oraz instytucji, strażacy, harcerze, nauczyciele i uczniowie.
Stworzyliśmy coś, jakby ścianę pamięci narodowej, na której mamy i żołnierzy A K, mamy Katyń, a teraz mamy Monte Cassino. Cześć ich pamięci i proszę Państwa, to, co jest najbardziej piękne, to jest to, że w dniu dzisiejszym wszyscy zebraliśmy się, żeby odsłonić tą tablicę pamiątkową. Dziękuję bardzo.
W dniu dzisiejszym mamy, to jest szczególny dzień i chciałam tu w imieniu całej Rady tej kadencji, ale myślę, że też wszystkich mieszkańców naszej gminy, a nie tylko, myślę, że w ogóle wszystkich mieszkańców naszej Polski, yy, podziękować bohaterom spod Monte Cassino, że zamieszkali wśród nas i że byli wśród nas. Przykro nam, że tak późno, że dopiero po siedemdziesięciu siedmiu latach możemy uczcić ich pamięć, wieszając, odsłaniając tablicę pamiątkową. Niech ta tablica przypomina o tym, co ci bohaterowie, nasi bohaterowie z Mieroszowa przeżyli, walcząc pod Monte Cassino.
Miłosierny Boże, pobłogosław tę tablicę upamiętniającą tych, którzy walczyli o niepodległość ojczyzny w bitwie o Monte Cassino. Sam bądź nagrodą dla tych, którzy poświęcili swoje siły i życie ojczyźnie naszej, a nam daj o nich pamięć i zachętę, byśmy swoją pracą i zadość i zdolnościami pomnażali dobro wspólne naszej ojczyzny doczesnej, dążąc do wiecznej, przez Chrystusa Pana naszego. Amen.